Idę o zakład, że większość z Was oglądała Mistrzostwa Euro 2016. A czy zauważyliście, jak ci piłkarze wyglądali? Jacy oni byli zarośnięci? Jak dojść do takiego pięknego męskiego zarostu? Nic prostszego, prawda? Wystarczy pójść do sklepu, kupić taki trymer albo taki. Tylko wyobraźcie sobie, że okazuje się, że ponad 60% mężczyzn nie wie, jak z takiego sprzętu korzystać. Dlatego dzisiaj porozmawiamy z prawdziwym mistrzem. Mistrzem męskiej stylizacji.
God caught me drinking devil's brew. He said it's not advised, but it's up to you to drink the devil's brew. To drink the devil's brew.
Przedstawię Wam Dawida, który o stylizacji męskiego zarostu wie wszystko. Dawid.
Prawie wszystko, cały czas się uczę.
Cześć Dawid, powiedz mi, czy takie trymery dostępne dla każdego faceta w tym kraju, w każdym sklepie AGD, wykorzystywane są przez Ciebie w Twojej pracy?
Cześć, Zbyszku. Po części są wykorzystywane, ponieważ każdy produkt, na którym pracujemy, każdy sprzęt jest funkcyjny i służy do pracy nad różnymi typami zarostów. To są idealne dwa produkty, które możemy stosować do wyprofilowania długości zarostu na profilu. Bardzo polecam naszym gościom pracę w domu między zabiegami, między groomingami, bo jeżeli mówimy o przycinaniu męskiego zarostu, to nosi on nazwę grooming, od groomowania. I takie produkty używane, takie trymery używane raz w tygodniu przede wszystkim pozwalają zachować porządek na twarzy, ład. Nie odstają nam te włosy, bo wiadomo, że włos rośnie około 1 cm miesięcznie, więc w częstotliwości odwiedzin raz w miesiącu możemy raz w tygodniu zadbać o to, żeby ten zarost był przystrzyżony i wyglądał estetycznie.
To żeby mieć taki naprawdę porządny męski zarost, jak drwal, to rok nie wystarczy.
No jakbyś sobie liczył centymetr miesięcznie, to byśmy, no myślę, że tak 8-9 miesięcy mamy brodę mniej więcej odchodzącą od podbródka do takiego poziomu.
Ja 5 dni się nie golę specjalnie z tej okazji, żeby przyjść do Ciebie, ale ja mam jakiś podobno fatalny zarost.
Oj, urosło ci tutaj.
Czy jesteś w stanie coś z nim zrobić?
Powiem ci tak, nie ma fatalnych zarostów. Każdy zarost, na każdym zaroście można wypracować pewien styl.
No ale tu mam jakiś włosek, tu mam jakiś włosek.
No każdy ma, zarost jest nieregularny i nikomu nie rośnie równo, nikt nie ma regularnego zarostu. Często jest tak, że występuje asymetria, z prawej strony włosy rosną inaczej niż z lewej, pod innym kątem, więc nie ma zarostów idealnych. Taki odsetek mężczyzn idealnym zarostem jest bardzo niski, dlatego z każdym zarostem możemy coś zrobić, z twoim również i zaraz ci to udowodnię.
No to masz dwa trymery, nie zawahaj się ich użyć.
Nie zawaham się ich użyć, jestem ciekaw efektu. Zapraszam na fotel.
Cold hand, no one can understand Except for me.
Mamy dwa trymery, którymi dzisiaj będziemy pracowali, plus będziemy pracowali trymerami profesjonalnymi. Użyję tego trymeru najpierw do tego, żeby twój zarost wyrównać.
A teraz ustawiasz, powiedz mi, grubość przycięcia tego, tak?
Tak, ustawiam go na 2 mm. Jest tutaj bardzo praktyczne pokrętło, którym możemy regulować długość nasadki.
Aha.
Im chcemy zachować wyższy, dłuższy włos, tym wybieramy wyższą pozycję. Mamy tutaj możliwość od 1 mm do centymetra, plus jeszcze ten trymer posiada drugą nasadkę od centymetra do 3 cm. Zaczynamy teraz od 2 mm. Muszę sprawdzić, jakiej długości masz zarost i czy ta dwójka będzie nam przydatna. A powiedz w ogóle, czy chcesz spróbować zapuścić zarost, czy mamy zrobić taką wersję, którą będziesz mógł za tydzień skrócić sobie do tego, co teraz zrobiliśmy.
No zaryzykujmy na spróbowanie, wiesz, zapuszczenia zarostu.
Ta dwójka bardzo lekko nam łapie, więc zmieniam na 1 mm. Możemy tutaj jeszcze zrobić 1,5 mm, bo są połówki dostępne. I zaczynamy zawsze od baków, ponieważ broda, formowanie zarostu wychodzi z linii, z nad ucha w dół do szyi. Tak, zdecydowanie 1,5 mm to jest ta długość, która nam odpowiada. Panowie często przychodzą i wybierają właśnie opcję zarostu biznesowego, bo to, co teraz robimy, to jest zarost biznesowy. Często dress code w korporacjach nie pozwala na noszenie brody, ale nie mają nic przeciwko, aby nosić dwu-, trzydniowy zarost dobrze wymodelowany. Zaletą trymerów do pracy w domu jest to, że korzystając z tradycyjnej maszynki, którą my tutaj stosujemy profesjonalnie, obracając ją pod kątem takim, wytniesz sobie dziurę. Tutaj nasadka jest tak skonstruowana, że tej dziury sobie nie wytniesz i to jest ogromny plus tych sprzętów do użytku w domu.
Aha.
Nie trzeba wiedzieć, jak go obsługiwać. Możesz tak naprawdę pod każdym kątem, każdą stroną przycinać zarost i nie będzie dziury.
A powiedz mi, czym powinniśmy się kierować, chcąc sobie kupić trymer?
Ważna jest na pewno długość pracy baterii, ponieważ wyjeżdżając na dwutygodniowe wakacje, każdy centymetr kwadratowy w walizce ma znaczenie i albo muszę brać ładowarkę, albo nie muszę brać ładowarki.
No Braun chyba, którym mnie potraktowałeś, on ma chyba 50 minut wytrzymuje.
50 minut ciągłej pracy, więc tak naprawdę tydzień z pewnością.
Tak, tak. To 2 tygodnie powinien wytrzymać chyba.
Raczej, wiesz co, nie trymujesz zarostu codziennie, więc wytrzyma 2 tygodnie z pewnością. Co jeszcze? No ergonomia, to żeby sprzęt dobrze układał się w dłoni, żeby z niej nie wypadał, żeby był wodoodporny.
Teraz wyznaczamy linię na policzku oraz linię na szyi. Używamy do tego profesjonalnego trymera.
No ja to czuję, wiesz, że to jest profesjonalny, zupełnie inne ostrze. Bardziej chyba ostre są te noże.
Przede wszystkim ostrze jest zrobione tutaj z prawdziwej stali. Nie ma tutaj stopów. Jest ostre i przycina przy samej skórze. Też istotne jest to, że w tych trymerach domowych, na przykład w Braunie, mamy końcówkę do wykańczania linii ust.
Najważniejsze chyba, że ten trymer, powiedzmy amatorski, nie ciągnie tych włosów, bo to by było wtedy straszne. Tak, no tnie, no okej, tnie.
Tnie i jest funkcyjny, bo bardzo fajnie wyrównaliśmy zarost, na skórze nie ma podrażnień, jest prosty w użyciu i zajęło nam to 2 minuty. No i skończyliśmy. Możesz teraz zobaczyć efekt w lustrze. Proszę bardzo.
Wiesz co, efekt widać i czuć, że ten zarost jest równy, że jest fajny, nawet miły w dotyku. Podejrzewam, że kobiety będą, kobieta jedna oczywiście, będzie zadowolona. Bardzo Ci dziękuję.
Ja również Tobie dziękuję.
Wiesz co, tak się zastanawiam nad tymi trymerami dostępnymi dla każdego prawdziwego mężczyzny. Oczywiście dochodzę do wniosku, że można kupić Brauna, można kupić Philipsa. Ten ma nawet taki odkurzacz, żeby te pozostałości włosów zasysały do środka, ale to chyba nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, jak tego dokładnie.
Jak nim pracować? Tak, tak.
Dokładnie. I
Każdy sprzęt ma swoje plusy i minusy, więc nie możemy tutaj jednego wstawiać ponad drugim. Kwestia przyzwyczajenia pracy, zaufania do marki. Każdy wybiera produkt, który jest dla niego odpowiedni. Też z takim produktem możesz do mnie przyjść, jak go kupisz i ja tobie chętnie pokażę, jak możesz tego w domu używać. Więc pytajcie, rozmawiajcie ze swoimi barberami, a na pewno będziecie potrafili dobrze wykorzystać ten produkt.